Tak. Uwaga, uwaga, nadajemy komunikat specjalny. Tata gdzieś się nam zapodział. Zawsze mecz oglądać chciał. Piłka w akcji, Messi strzela, tata z kanapy nam spotyla. Telewizor chce przestawić.
Może da się coś naprawić, żeby nasi zwyciężyli, przeciwnika przegonili. Przegraliśmy 5 do 0.
Dawid gardło sobie zdzierał, więc na ryby pora ruszyć, by zapomnieć o przegranej, złowić płotkę naszej mamie.
Do garażu iść te pędy, zreperować stare sprzęty, samochodzik polerować, lustereczko przymocować.
Bo ta nasza droga mama, gdy jechała wczoraj z rana, lustereczkiem zawróciła, lustereczko uszkodziła. Gdyby z pracy mi ruszyła, nieustannie je pytała.
Lustereczko moje śliczne, pokaż me zalety liczne. Lustereczko nie mrugnęło, ale w oko coś stuknęło. Zderzak mamie oderwało, tylne światło się wymigało. Szyba pękła, mama wściekła, coś pod nosem nerwem rzekła i dodała z przekonaniem.
Ucz się jeździć! Ucz się jeździć, mości panie, bo jak ja się zdenerwuję, gorzko tego pożałujesz.
Ale co to? Tata w domu? Cicho drepcze po kryjomu. Nie w garażu, nie na rybach, tylko w kuchni siedzi chyba.
Pierwsza sztuka coś dodaje, pyszna masa już powstaje, a z tej masy naleśniki, więc makaron wszystkie smaki. Mama trochę ochłonęła, gdy do kuchni się wcisnęła. Tam kucharza zobaczyła, nerwy w kącie porzuciła.
I rodzinka siedzi cała, mama dżemik już podała.
Smarujemy naleśniczki, leci cukier z cukierniczki.
Jest przyjemnie i wesoło, promienieje uśmiech wkoło.
Mamo, tato, bardzo was kochamy i życzenia wam składamy.